Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj udamy się na poszukiwania tytanozaura i raptora. pięćset osiemdziesiąt dwa elementy, czterysta pięćdziesiąt złotych katalogowo i naturalnie taniej w Alto. Ostatnio zdałem sobie sprawę z tego, że dawno nie było na kanale dinozaurów. No to może warto do tej serii wrócić i od razu z przytupem, bo tytanozaur jest naprawdę gigantyczny. Oprócz niego w zestawie znajdziemy również Velociraptora, ale mamy tutaj też konstrukcję, taką niewielką, lekko rozwaloną stację benzynową. Oprócz tego jest buggy z przyczepką i jest jeszcze kawałek terenu, gdzie mamy takie lekko rozwalone drzewo i tam jest chyba takie miniaturowe obozowisko. No ale umówmy się, po te zestawy sięga się przede wszystkim dla dinozaurów, a nie dla konstrukcji. A skoro tytanozaur jest nowym dinozaurem w tej serii, to jemu pewnie trzeba będzie poświęcić najwięcej uwagi. Pora na wyznanie. Do tej pory nie obejrzałem Jurassic World Rebirth, ale widziałem, że ostatnio pojawił się na streamingach, więc pewnie nadrobię, choć nie powiem, że z jakąś wielką ochotą. Wiecie, ja wychowałem się na pierwszym Parku Jurajskim, oglądam go najczęściej raz w roku i nadal uważam, że o tyle, o ile efekty komputerowe zestarzały się i to widać, to efekty praktyczne nie zestarzały się w ogóle i ten film nadal wygląda rewelacyjnie. A tak zestaw wygląda z drugiej strony. No to po prostu ujęcie z innej perspektywy. Tutaj też możemy zobaczyć, jak siedzą sobie przy tym obozowisku, jak oni się tam mieszczą w tej ciasnej klitce. Samo buggy wygląda fajnie, w ogóle to jest ekstra konstrukcja, żeby wrzucić ją do jakiegoś magazynu, choć może trochę za duża, ale wiecie, podzielić to na przykład na dwa numery, spoko. No i Velociraptor jest mniejszy niż te raptory, które znamy od wielu lat, bo ma nieruchome kończyny. No dobra, w takim razie możemy wyciągnąć to, co w środku. No i właśnie wyciągnąłem między innymi Velociraptora, ale i wyciągnąłem znaczną część cielska tytanozaura i serio, to jest duże. Szkoda, że nogi się nie ruszają, szkoda, że ten biały wygląda bardzo tandetnie, bo jest po prostu słabo nałożony. Tutaj nawet mamy zacieki, ajajaj. Tak wygląda ten dodatkowy worek. Velociraptor wygląda ładniej. Tutaj kolory są soczyste. Mamy tutaj kawałki szyi, kawałki ogona dla tytanozaura. Są też worki z klockami, tych jest pięć. Jest wrzucony luzem, no chciałem powiedzieć base plate, po prostu plate. I jest też instrukcja, która została podzielona na trzy części. I mamy też niewielki arkusz naklejek, naklejek transparentnych, więc uważajcie na odciski palców.
To, że zestawy z Parku Jurajskiego zawsze były drogie, to norma, no bo wiecie, dinozaury to duże kawałki plastiku i one po prostu niemiłosiernie podbijają cenę. Ale to, że zestawy z Parku Jurajskiego są bawialne i całkiem sensownie skonstruowane, to już nie jest norma, a ten zestaw w większości taki jest. No to co, może nie będę przeciągał, pooglądajmy sobie najpierw te mniejsze konstrukcje, a potem możemy udać się na stację. Na początek pojazdy. Mamy tutaj czerwony motocykl, który po prostu wygląda bardzo ładnie, ale jest też naprawdę świetne buggy. No i jeśli chodzi o tę konstrukcję, zdecydowanie duży plus. Tutaj znajdziemy nadruk z logo Parku Jurajskiego, możemy sobie oczywiście tę część odchylić, w środku schować minifigurkę. No i mamy też przyczepę, która została wyposażona w jakiś ekran do podglądu, do namierzania dinozaurów. Mamy też antenę. No i tutaj ta naklejka może nie wygląda zbyt dobrze, powiedziałbym, że nawet wygląda dość brzydko, bo chwyciła mi trochę powietrza, więc chyba muszę po prostu ją potraktować jakąś suszarką. Oczywiście tę część możemy sobie odpiąć, tutaj jeszcze możemy to otworzyć. No i to właściwie tyle. Serio, bardzo przyjemna konstrukcja i w ogóle uważam, że gdyby to był taki niewielki zestaw i tutaj jeszcze byłby umieszczony w takim zestawie właśnie choćby Velociraptor, to byłby to bardzo fajny wybór na start przygody z Parkiem Jurajskim. Na stację benzynową udamy się za chwilę, najpierw drzewo i namiot. No i jeśli chodzi o drzewo, mamy tutaj funkcję zabawową. Jeśli Velociraptor wam zagraża, możecie zrobić tak. Bęk, buf, i możecie go przygnieść, tak po prostu. No i to tyle, bo jeśli chodzi o samo drzewo, czy ono wygląda ładnie? No nie powiedziałbym, zdecydowanie mogłoby mieć bogatszą koronę, ale funkcja zabawowa działa tak, jak działać powinna. Co do namiotu, możemy sobie go otworzyć i w środku mamy nawet miejsce do spania. Mamy tutaj też sprzęt do ugotowania czegoś, w tym wypadku nóżki z kurczaka, a patelnia jest pusta, więc być może jesteśmy już po posiłku, ale trzeba uważać, bo tutaj też czyha naprawdę dużych rozmiarów pająk. I na koniec stacja benzynowa, trochę w klimacie post-apo, jest zdecydowanie bardzo mocno rozwalona. No i co, mamy tutaj drzwi, mamy też informację o tym, że w środku nie można korzystać z telefonów, jeść lodów i wpuszczać dinozaurów. Na pewno dinozaury patrzą na to oznaczenie. Jeśli chodzi o to, co znajdziemy dookoła, no to mamy tutaj stare, klasyczne liście, które doskonale pewnie znacie z pirackich serii. Mamy tutaj też dystrybutor, więc możecie zatankować, o ile jeszcze w zbiornikach jest paliwo. Tu z kolei znajdziemy taką gumową siatkę, po której pełznie sobie wąż. Możemy jeszcze wejść na górę. No a jeśli chodzi o wnętrze stacji, trochę tutaj tego jest, no bo mamy jakąś kasę, mamy też dość mocno przeterminowaną parówę w bułce do hot doga i tutaj jeszcze możemy znaleźć butelki z keczupem i musztardą, a tu mamy dystrybutor z napojami. No i jeszcze nad tą stacją lata sobie dron, który dodatkowo ma strzykawkę, więc uważajcie, bo być może rozsiewa jakieś zarazki, więc załóżcie folię aluminiową na głowę i durszlaki na wszelki wypadek również.
Pora na dinozaury i jak możecie zobaczyć, downsizing dotknął nie tylko kostek masła, ale również velociraptorów, bo te kiedyś miały ruchome kończyny, a teraz poruszać sobie możemy co najwyżej żuchwą. Okej, dinozaur wygląda spoko, no ale jest zdecydowanie mniejszy od tych, które znaliśmy z poprzednich zestawów. Jeśli chodzi o tytanozaura, jest duży, ale bardzo żałuję, że nie możemy ruszać nogami. Co do ogona, ten oczywiście się obraca, rusza się również szyja w tym miejscu, no i tutaj tuż przy głowie. Możemy też poruszać żuchwą i ewentualnie pooglądać tego wielkiego polipa na czole. A jeśli chodzi o mankamenty, to zdecydowanie tych problemów z nadrukiem jest więcej, no bo zobaczcie, tutaj jest jakieś takie obdarcie, tutaj mamy taki pasek, który też trafił się fabrycznie, a jeśli chodzi o niedoskonałości, które pojawiają się na jego ciele, serio, to po prostu wygląda bardzo źle i mam wrażenie, że gdybym kupił takiego dinozaura na jakimś AliExpress, to pewnie byłby z nadrukiem o wiele lepszej jakości. To po prostu wygląda słabo. Mamy tutaj ślady po wtrysku, no i mamy naprawdę dość mocno przebijający kolor spod farby. To po prostu wygląda nieestetycznie, ale sam dinozaur jest spoko, no bo jest duży, tylko serio, jeśli można kupić Chińczyka, który wygląda lepiej, to czy serio chce się sięgać po tego tytanozaura? Nie oglądałem najnowszej części Parku Jurajskiego, więc nie wiem, jak nazywają się ci bohaterowie, ale jeśli chodzi o wygląd figurek, to prezentują się całkiem nieźle. Ten to w ogóle <laughs> wygląda trochę jak Steven Spielberg. Buźka z drugiej strony jest zadrukowana, lekko zeźlona i ma bardzo fajny plecak, bo pachnie mi klasycznymi figurkami z piratów. Ten z kolei ma utytłany torsik i ma też nadruk na nóżkach. Bardzo fajny swoją drogą, bo to jest chyba jakaś taka butelczyna. No i buźka z drugiej strony prezentuje się w ten sposób. I na końcu postać, jeśli dobrze pamiętam, grana przez Scarlett Johansson, ta też ma nadruki na nóżkach. Mamy tutaj linę i jakąś sakiewkę i buźka z drugiej strony wygląda następująco. Mamy tutaj nawet wystający czekan. Zdecydowanie ciekawe figurki. Tytanozaur miał być największą atrakcją tego zestawu i okazał się największą porażką w tym pudełku, bo jeśli chodzi o jego jakość wykonania, jest bardzo słabo. Ale cała reszta zestawu wypada naprawdę spoko, bo jeśli chodzi o rozwaloną stację benzynową, ta zdecydowanie mi się podoba. Jeśli chodzi o buggy, to skradło moje serce. Najsłabszy fragment tego setu to zdecydowanie drzewo wraz z namiotem, ale przynajmniej mamy tam funkcję zabawową. Co do małego Velociraptora, on mi się podoba, ale serio, żałuję, że po prostu jest tak mały. Figurki prezentują się ciekawie, więc tak jak mówię, zestaw jest na plus. Tyle, że niestety ten tytanozaur totalnie nie zachwycił. Co więcej, mam po prostu delikatny niesmak. Dawajcie znać, co sądzicie o tym dinozaurze, czy macie go w swoich kolekcjach i co sądzicie o tym zestawie. A na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!